Dawaj mocno na mnie, na mnie, mocno.
Moc!
Moc! Moc! Mistrz świata w kalistenice. Tromba. Ojej. Cześć, Siłek leci, ekipa W K z tej strony. Dzisiaj jest z nami nie kto inny jak Tromba i tutaj na jego czole jest jego Instagram.
Tromba.
Y
Bardzo dziękuję za, bardzo dziękuję. Każdy follow się liczy, każdy, także wbijajcie na Instagram oczywiście.
Tak jest i dzisiaj przekonamy się, czy Tromba będzie w stanie pokonać swoich kolegów z ekipy, którzy u nas już byli. Może przejdziemy na szybkości do tablicy.
Jasna sprawa, ja tutaj, ja tutaj się wypowiem.
Był to
A dziś w konkursie do wygrania jest bomba. Wystarczy zostawić łapę w górę, subskrypcję i w komentarzu napiszcie, czemu chcecie bombę. Wyniki na Instagramie W K Sklep jutro o dwudziestej pierwszej.
Friz osiemdziesiąt jeden kilogramów i Mini Mike osiemdziesiąt dwa kilogramy. Tutaj macie ich Instagramy na awatarkach, a teraz Tromba, powiedz mi, jak widzisz swoje szanse?
Ja, ja przyszedłem do was, żeby walczyć o środek tabeli, ale widzę, że niestety, mm, kurczę, nad środkiem jest, są bardzo duże liczby. sto kilo, myślę, że nieosiągalne w tym momencie, ale jeszcze do was wrócę. Zresztą zobaczycie, zobaczymy, może nagle będzie sto, nie? Ale wątpię.
Ile ważysz?
osiemdziesiąt kilo.
Hmm.
osiemdziesiąt kilo. Swoją wagę wezmę na sto procent, jestem tego pewien. Więc po prostu przyszedłem, żeby pobić minimajka. Oczywiście nie dosłownie, e, ale przyszedłem pobić minimajka po prostu.
Już, już to ktoś inny zrobił, nie ostatnio.
Już ktoś inny, komuś innemu się już to udało. E, ja przyszedłem go pobić po prostu w wyciskaniu na sztandze. E, odgrażał mi się, że jeżeli pobiję jego, e, jego kilogramy, to przyjdzie i kilogram więcej wyciśnie niż ja. A ja wtedy powiedziałem, dobra, to ja wtedy przyjdę i wycisnę dziesięć więcej niż ty.
Ile regularnie wyciskasz?
osiemdziesiąt na chillu.
Yy, chodziło mi o czas bardziej, ale fa fajne info.
A! Fajne informacja.
Dobre info, bo będziemy obstawiać.
Dobra.
<laughs> Ale to ja tak skonstruowałem pytanie chujowo.
No, a ja też troszkę źle zrozumiałem. Więc ogólnie wina pięćdziesiąt, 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 spotykamy, spotykamy się w środku, jest git.
Wina jest pięćdziesiąt... Dobra, dobra.
E, miałem czasy, że naprawdę na siłownię chodziłem dużo. E, ważyłem nawet około sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem kilo. Wtedy był kaloryfer, były takie czasy. Ze dwa lata temu pamiętam, jak jeszcze w ogóle nic nie nagrywałem na YouTubie nawet chyba wtedy.
Hmm.
E, no i wyciskałem wtedy. I wtedy mając te siedemdziesiąt kilo niecałe, robiłem osiemdziesiąt seriami na chill. No i to było, to było dwa lata temu.
Spoko, to już jest.
Fajnie.
E, myślę, że ja też trenowałem M M A przez pół roku. Teraz miałem przerwę dwa miesiące, może powrócę gdzieś tam na wiosnę. E, trenowałem M M A, więc gdzieś tam moja wytrzymałość, siła też się zwiększała, e, więc wydaje mi się, że no nie będzie tak źle.
Jeszcze jest Wojtek Gola, legendarny włodarz, potężny włodarz.
Co do M M A właśnie.
Myślisz, że masz szansę być przed potężnym włodarzem?
Ja celuję, celuję w, celuję w dziewięćdziesiąt. Celuję w dziewięćdziesiąt i wydaje mi się, że włodarza pokonam na chill.
Okej, okej. Tak, ale Wojtek nie był w formie, w sensie nie wyciskał od bardzo dawna, także też dajmy mu kredyt, że
Nie był w formie. No wiadomo, nie, nie, wys, nie wyspał
Złamane żebro.
tak.
się, mało zjadł, nie wyspał się, tak, tak, w ogóle no, odwodniony był.
To, to też nie, ale, ale Wojtek, wiesz, Wojtek serio y, dopiero do nas wróci i jeszcze pokaże Stiflerowi.
Nie, no nie no.
I wiem, co, o co chcesz się zapytać.
Saker wjeżdża na wolno teraz.
Tak, tylko chcę to zrobić po ekipowemu i się boję, że spierdolę, nie?
Jasne.
Ale spróbuję tak.
Ja najwyżej zrobię za ciebie.
Dobra, słuchaj, bomba to... Ech, jeszcze, jeszcze raz.
O!
Weź napisz trąbie, niech przeczyta.
Cicho, bo ma gotowy tekst.
Ja przeczytam i puścimy tobie.
Właśnie nie mam. Bo ten freestyle. Dobra, słuchaj, tromba, lecimy to jeszcze tylko... Jeszcze raz.
Kurwa, nie, jesteś najgorszy.
Do trzech, do trzech.
<laughs> Dobrze, jest git, jest git, jest
Jesteś najgorszy.
Do trzech.
git. To jest content, jest content robiony.
Chcę, chcę zrobić profeskę taką, wiesz, jak ekipa.
Panowie, content.
Jak krakowska ekipa.
Content jest ważny.
Do trzech.
Dobra, słuchaj, tromba, lecimy jeszcze tylko bomba.
Jasne, jasne. Bombę? Miłą chęcią, mówię ci.
Yeah.
Ja bombę chęcią. Walę bombę?
Poczekaj, czyli że tromba weźmie bombę? Że tromba bombę. Tromba bomba.
Tromba bomba.
Tak, tromba bomba, wanie bombę.
Mój osobisty kanisterek.
Roburowi Robi nawet
Ile tego? Ile tego, żeby było git?
Jedna miarka.
podłapał.
Jedna
Masz pączek
No, z
miarka.
jakąś szklankę, bo za szybko zaczął mówić.
kofeiną jesteś za pan brat, że tak powiem? Jakaś kawa.
Nic, nic mi się nie dzieje, generalnie.
Spoko, to jedną miarkę.
Często zdarza mi się wypić ener energola czasem.
To na luzie miareczkę.
Czyli będzie klepać jedna.
O, i co? Będzie klepać, no.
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 Uff.
Jest gorąco.
I co, walnie mnie? Za, po, po ilu działa?
dwadzieścia minut?
dziesięć, akurat jak się rozgrzeje.
dziesięć dwadzieścia minut? No.
Kiedyś? Historia prawdziwa. Byłem bardzo zmęczony, ale że jak, miałem, jak byłem zajawiony w siłkę, to wiadomo, wy wiecie o tym, nie odpuszcza się. Jak masz zrobić trening, to nawet jak się nie wyśpisz czy coś, no musisz iść zrobić tą klatę wieczorem, nie? I szedłem zrobić trening, wziąłem sobie, e, kurde, jedną z przetreningówek taką, co cię popiję, zapomniałem jej nazwy, ale była mocna, z tego co wiem. E, dupnąłem na raz, siedziałem e, e, i, i robiłem chyba klatę tymi hantlami na ławce skośnej i, i, i nogi mi się cały czas telepały. <laughs> Siedziałem i normalnie mi się nogi telepały. I tak wstawałem i się zastanawiałem, dobra, spokojnie, bo aż nie mogłem ćwiczyć.
Jak to było kilka lat temu, to jeszcze może na nielegalnym e, składniku.
No
Może jakiś
E,
to no, dwa lata temu na pewno to było.
Dorian, Steve, Dorian, Mesomorph.
no. A, dwa lata temu? No.
Nie mam pojęcia, wiem, ja się nie znałem tak na tym, po prostu raz na czas, bardzo rzadko, ale zdarzyło mi się po prostu wziąć, dlatego że no, człowiek był zmęczony po całym dniu pracy czy coś, wiedziałeś, że to ci da energię, potem po treningu pójdziesz do spać, no i będzie git.
To pisz, piszcie w komentarzach, kto pamięta czasy jeden dwa dimetylo. Jestem ciekawy, czy mamy tutaj paru.
No.
Na sztandze, na sztandze nic, dwadzieścia kilogramów.
Co, pusta sztanga, panowie? Sztanga dwadzieścia kilo.
Nie ma co asekurować.
Jak coś, to proszę, pro, proszę mnie technicznie poprawiać, panowie, dobra?
Okej.
Dobrze.
Jak wyciskałeś, to pewnie nie będzie dużo do poprawy.
No bardzo nie, ale wiecie jak jest, może być. Wiem, że łopatki do siebie, wiem, że chyba trzeba... Nogi tak, czy nie?
Do Robura, on jest trójboistą.
Jak ci wygodniej?
Robur, jesteś mistrzem wyciskania? Ja często robiłem tak.
Robur trójbój startował też, Paweł.
Całe stopy mieć na podłodze.
No właśnie, często robiłem tak, bo wtedy od stóp jest tu.
Ale to dobry nawyk jest.
Ładnie się ustawisz.
Pyk.
No. Trochę bardziej nad, nad głowę, nie do przodu.
Jest gites. Nie ma co za bardzo ustawiać.
Nie ukrywam, testowałem sobie, e, zanim do was przyszedłem, nie wyciskałem, myślę, że pół roku minimum i to pół roku temu wyciskałem tak, że dla beki gdzieś tam na siłowni. A tak to myślę, że nie wyciskałem z rok, półtorej tak, żeby gdzieś na sztywniutko robić jakieś seryjki kilka razy w tygodniu.
A Maxy? Kiedyś testowałeś Max? Na jedno powtórzenie.
Nie. Ja byłem takim gościem, że nie testowałem.
To to będzie coś nowego.
Ja byłem takim gościem, że po prostu ja chciałem zrobić porządną serię i tyle. Ja nie robiłem nigdy jakichś siadów, żeby jak najwięcej wziąć, tylko po prostu, żeby zrobić seryjkę i tyle.
Mhm. Masz czterdzieści teraz na miotle.
No, czy podołam?
Dawajcie. Jeszcze wstępne. Myślę, że zaczniemy obstawiać wynik przy sześćdziesięciu, co?
Wow, leciutkie to tak.
Tak, myślę, że tak.
Standardowo.
No myślę, że no sześćdziesiąt na, na, na sto procent. A bonus, a bonus pobił, bo bonus na początku miał mało, pamiętam, jak przyszedł pierwszy raz.
Nie, no miał osiemdziesiąt bonus. Nie, nie był u nas drugi raz, czyli miał osiemdziesiąt, yy, tak, tylko że bonus miał dużą wagę wtedy, jeszcze był ten stary bonus u nas, który ważył sto dwadzieścia.
A nie, osiemdziesiąt miał cały czas. No wiem, wiem, bonus sto trzydzieści, no sto dwadzieścia kilo bonus.
No, ale też zapowiadał, że wróci do nas. Ciekawe, no bo teraz waży mniej, a no, zaczął trenować, więc ten wynik będzie wyżej. Sam będziesz sobie wynosił? Sam. Hop.
sześćdziesiątka to jest ten moment, gdzie my będziemy obstawiać wynik i widzowie też piszcie w komentarzach, ile obstawiacie trombę na ten moment.
I góra. Uuu, leciutko.
sześćdziesiąt lajcik był, więc no ja tutaj okolice stówki, ale możecie po kolei
sześćdziesiąt był lajki. Dobrze.
Nie no, to już zapraszam, no.
mówić. Ja mogę? No to ja stówę. Ja myślę, że tromba dołączy do y, pięciu, do peletonu.
dwieście saker, bo zawsze optymistycznie. Bardzo wstać.
Czekaj, ja zawsze chcę, żeby ktoś został pobity, nie? Fangoten jest z Krakowa, nie?
Jest, jest. Widziałem go nawet kiedyś w Pendolino, jak jechał z Krakowa.
No, no to...
sto jedenaście pewnie powie.
To on zobaczy dzisiaj ciebie, mam nadzieję.
Oje, o, o.
Jak przejeżdżasz obok.
No panowie, ja bym skoczył na czwarte miejsce.
sto jedenaście.
Myślę, że to jest nierealne, to dwa razy tyle, co było tutaj prawie. Na jedynkę to zawsze więcej siły z siebie wykrzeszysz, nie? Na jedynkę. Wiesz, że to jest jedno powtórzenie, musisz zrobić.
No, impulsik szybko odbić i tyle.
Nie.
Ale jeszcze nigdy nam się nie udało, że ktoś zrobił sto jeden, nie?
Eee... Nie, nie.
Tak się trzyma ta piątka z setka.
<laughs> Psychika.
Psychicznie, nie? Nie są w stanie.
A sto jeden nawet próbowali sto jeden i sto
Trzy cyfry.
I...
jeden nie, nie szło, nie?
Mm.
No bo, bo to jest tak, że robią to sto i to sto już jest dla nich ciężkie. Ja wiem, jak to jest. I potem, bo gdzieś tam chodziłem też na siłownię swego czasu dużo. I walisz to sto jeden i ono już cię pokonuje, już nie dajesz rady. Bo to sto zrobisz ledwo i ten jeden kilogram przeważa, nie? Już się nie da. Ale tak jest z niektórymi ćwiczeniami przecież, na przykład jak ja gdzieś tam robiłem na przykład biceps, to to samo.
Mhm.
Biceps, nie wiem, na przykład szesnaście, nie wiem, dwunastką spoko, ale czternastką to już, już nie da się tego wziąć, nie?
No, to jest, bo duży procent już jest te dodatkowe dwa kilo.
No.
E, ale dobra, wracając do typów, no e, mówiłeś coś o dziewięćdziesięciu, ja ci zaufam, bo sprawiasz wrażenie szczerego, e, ale chcę, żeby też e, ta walka dzisiaj miała jakieś znaczenie i tam jest Piotrek z Vibros.
No, jest Piotrek.
E, więc wierzę, że przejdziesz chłopaków z ekipy, ale co dalej?
A to Adam, ale Adam ma stówę.
Potrzebujesz... O ku...
No, Adam ma stówę.
Okej, ale jednak, jednak powiem, że będziemy atakować dziewięćdziesiąt siedem kilo dzisiaj.
Ale Adam jest rosły chłopak, Adam jest wielki.
To jest mój typ, dziewięćdziesiąt siedem kilogramów.
Ja obstawiam osiem siedem.
A ja obstawiam osiem siedem, ja obstawiam osiem siedem też, jak znam siebie.
Ciekawe.
Ale mam, mam motywację, żeby walnąć dziewięćdziesiąt, może trochę ponad dziewięćdziesiąt. Mam taką motywację.
Tutaj już jedno powtórzenie, nie? Jak coś, ale jak coś też czuwamy po bokach i nad tobą.
Tak, jedyneczka i... Przy każdym powtórzeniu.
Hop, dobra.
No też oswajasz się po przerwie.
Leciutko.
Dobrze.
Oswajam się z uczuciem. Uczuciem podnoszenia ciężaru, który jednak troszkę waży.
Stabilnie.
Mam pytanie do Robura. Myślisz, że dobrze obstawiłeś po tej siedemdziesiątce? <laughs> Jeszcze tak. Dobra, dobra, dzięki.
Tak?
W stu procentach pewny jestem.
Dobra. Za chwileczkę bomba będzie wyciskała osiemdziesiąt kilogramów, ale zanim przy...
Trąba, nie bomba.
Ja to samo zrobiłem.
Aha, co za typ.
<laughs> To ma bomba, nie? Wiadomo.
Co za głupi miesiak.
Powiedziałem bomba. Głupi ćwok powiedział bomba. Ale zanim to nastąpi...
No już chciałem.
Zostawcie subskrypcję, łapkę i napiszcie, dlaczego lubicie e, trąbę. Lecimy.
Tak. Dlaczego mnie lubicie? Za włosy, za tatuaże?
osiemdziesiąt kilogramów, czyli waga ciała w stanie.
Za węże? osiemdziesiąt kilogramów? Tyle ważę, panowie. Więc myślę, że to wleci.
O.
Trąba, tromba
Dawaj mocno.
No testowałem to ostatnio, nie?
podnosi trąbę na bombie.
Oddychaj, oddychaj, mocno. Zepnij się i góra!
Winda!
Tak jest!
Wow! Jakie lekkie! Jakie lekkie było.
Zmieniasz zdanie? <laughs> Nie. Nie,
Leciało.
Zmienia, Robur, Robur.
cały czas.
Cały czas.
Y...
Cały czas?
Cały czas, dobrze.
Dlaczego to sobie robisz?
Dobrze.
Dlaczego oszukujesz sam siebie? No zobacz. Nie możesz być pewny siebie
Patrz na uśmiech.
Widzę limit osiem siedem.
w tym momencie. Nie, pierdolisz.
Widzi limit, widzi limit, widzi limit.
Nie wierzę w niego, nie wierzę.
Nie wierzy we mnie, przyjechałem, dopiero co się poznaliśmy.
Wierzę, ale nie wierzę.
Już we mnie nie wierzy.
Zapraszasz gościa na wyciskanie i nie wierzysz w niego? Jakim ty jesteś gospodarzem w ogóle? Motywatorem.
Na szczęście jest was czterech, demokracja jest w tym kraju, więc trójka jest za mną, Robur jest
Trąbka.
Warszawski koks.
Trąbka, poważnie teraz.
przeciwko.
Yy, Wojtek Gola w sensie osiemdziesiąt siedem czy dziewięć zero?
A mam tylko jedną próbę? Czy jak to wygląda?
Nie.
Masz, ty, masz tyle, ile chcesz.
Czy jak nie wycisnę, czy jak nie wycisnę dziewięćdziesiąt, to mogę zrobić osiemdziesiąt siedem? Tak? No to nie, to próbujemy dziewięć dych, bo osiem siedem, osiem siedem, osiem siedem,
dziewięćdziesiąt.
Na to liczyłem.
osiemdziesiąt? Ja już czułem osiemdziesiąt, czułem. To już jest ta, to są te kilogramy, które ja już czuję.
Bo pamiętaj, żebyś, żebyś nie żałował ich rady.
No, dopiero czułeś cokolwiek. Poprzednie były, wiesz.
No, na równi z bonusem, jak na razie. Lecimy, lecimy po dziewięćdziesiąt.
Tu uważaj, bo owca się zesrał.
Nie, nie, tu nie podchodź.
Spokojnie, jest git, jest git. Ja wiem jak jest. Dieta, dieta wysokobiałkowa, tak śmierdzi, że szok. Wiem, bo mam teraz sportową, jak jej trochę pojesz, to uh.
O człowiek.
Siedzisz w samochodzie, jedziesz, walisz te bąki i się zastanawiasz, czy to ty, czy, czy, czy coś się stało?
U nas w firmie, w pokoju, jak się do nas wchodzi do pokoju zarządu, to jakby coś skis, jakby kapusta była kiszona tam na bieżąco.
Skis. Ściemnia, nie?
Tromba, wkręciła się bomba, dziewięćdziesiąt na sztandze, lecimy na pstrąga.
Jakieś rady teraz? Bo to z tym myślę, żeby to będzie to, że tutaj jest pokonam albo nie.
Mocno pchać.
Odpychasz się mocno od ziemi.
No, no, no.
I góra, mocno tromba, tak, tak, tak!
Góra! Łatwo! Łatwo! Jeszcze zapas, jest ta stuwa w zasięgu, na bank.
Mam jedno pytanie.
A!
Jest stuwa w zasięgu.
Czy mogę mieć pytanie? Co sądzisz o swoim typie osiemdziesiąt siedem kilogramów?
Co sądzisz o swoim typie, typie?
Ale jestem pozytywnie zaskoczony. Ja zawsze wierzę, ale nie wierzyłem troszkę.
<laughs> Zawsze wierzę, ale nie wierzyłem.
Ja myślę, że Fangoten trochę obsrany siedzi w tym Krakowie teraz.
Muszę przyznać, że...
Nie no.
Nikt się nie spodziewał, ale Fangoten tak wyłączył grę i mówi, o kurwa ty, jeszcze wyciska dalej.
No. No. No tak, mo mógł tam się zaskoczyć, ale saker. Bądźmy realistami, optymist, optymisto-realistami.
Uśpił mnie.
dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt siedem kilogramów dzisiaj zobaczymy.
What?
No, dziewięćdziesiąt siedem.
Ja myślę, że nie wyjedzie.
Kurde, fajnie byłoby Piotrka pokonać. Piotrka fajnie byłoby pokonać.
Nie wyjedzie stąd.
No, fajnie było, jak Piotrka pokonać.
Serio. I ja myślę, że to jest bardzo dobry kolejny schodek dziewięćdziesiąt siedem kilogramów, chyba że tromba chce atakować stówkę.
Kurczę.
Zarzućmy dziewięćdziesiąt siedem, bo chcę
Bardzo ładnie.
Kurde.
pokonać Piotrka.
Ja na przykład widzę, że Tromba i tak jest najsilniejszy z ekipy.
Dobra, zróbmy to. Tak.
No, tak też mi się wydaje.
Ej, właśnie.
I e, już nie ma nic e, jakby do stracenia.
Trzeba ich zsunąć, weź ich zsuń.
Właśnie. Ty, właśnie sobie coś uświadomiłem.
No.
Mistrz świata w kalistenice. Tromba. Ojejku.
A.
Ja pierdolę.
Już, za, za,
Jacek Gadowski. Siłownia to moje życie. Tromba.
Ja.
Eee, łysy.
Aż, aż mnie serce zaczęło migotać chyba. Migotanie przedsionków.
Uwierzyłem w sto jeden.
Ty.
Paweł dla pieniędzy,
Łysy, łysy.
Ty, pa...
policzki, poliki chomika.
Pa, pa...
Tromba.
Uwierzyłem w sto jeden. Przepraszam za to, że nie wierzyłem. Przepraszam.
Jebać tych, co nie wierzyli. Typowo, nie, ale...
Nie bać cię, Robur, no.
Wiesz co, nie.
Ale dobrze, że przepraszasz.
Ale skupmy się na razie tu. Skupmy się tu.
Na dziewięć siedem się skupmy.
Ale...
Treningi M M A przez ostatnie pół roku jednak trochę dały.
No, no.
Bo gdyby, gdyby nie to, bo gdyby nie to, to naprawdę no raczej bym nie zrobił dziewięćdziesięciu nawet.
Dały, dały.
Bo czułem, że już nie mam siły tam powiedzmy w wakacje, jak, jak gdzieś tam yy, próbowałem coś robić.
Ale macie sztangę w domu ekipy.
Mamy, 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 ale nie, nie, garaż jest cały czas zawalony, więc tam siłownia powstała, kilka razy ktoś był, ale ogólnie mamy bardzo duży zapierdziel, więc gdzieś tam, gdzieś tam lepiej już pójść na tą siłownię albo zrobić jakieś pompki.
Czasem sobie podchodzicie? Nalejcie coś? Nie. Mhm. Mhm.
Ja na przykład, bo kalistenikę chyba yy, lubisz, nie? No właśnie, ja na przykład przez to, że miałem kiedyś kontuzję łokcia, to jakieś naczepy strasznie co chwilę bolało, nie mogłem robić, nie wiem, bicepsa, bo po prostu potem bolała ręka cały dzień.
Bardziej, no. Już jest. Mhm. Mhm.
E, no to przerzuciłem się na kalistenikę, tam się okazało, że mnie nie boli. Swego czasu muscle up na kilku.
Mhm. A to do, dobre mm, podejście, że po prostu robić to, co wiesz. Możesz.
No znalazłem to, okazało się, że to jest spoko, że jak robię plecy, robię na biceps, na szeroki czy coś, to, to bez problemu.
Mhm.
Czy nawet jak robię e, te, nie wiem jak to się nazywa.
Dipy.
Dipy.
No dipy jak robię, dipy były moje ulubione, bo tam tak puchło, cyc, bark, tutaj triceps, tak puchło, że schodziłem i mówiłem o!
No.
I zawsze patrzyłem w lustro, patrzyłem w lustro, bo zawsze strasznie żyła wyskakiwało.
Tak mówiłeś? Co tam tromba?
Ale to też...
Tromba.
Y, jak, ma, jak Maczam. Maczam tak robił, nie?
To na pewno ma wpływ na siłę u ciebie.
Serio.
Ma.
Bo ja jak przestałem tylko siłowo ćwiczyć, mi siła nie spadła, mimo że zacząłem bardziej z własną masą ciała. Stabilizacja się fajnie wyrabia.
No.
No i dlatego masz też tutaj wynik.
dziewięć siedem, panowie?
Od dipów, zobaczcie, co się od dipów i, i pompek robi.
Yy, no. Ale już jesteś gotowy?
No właśnie. No
Kalistenika rządzi.
Jeszcze chwileczkę.
chyba jestem gotowy, ale już, już mnie, już mnie korci po, po plecach. No dobra.
To już jest ten moment, gdzie bomba jest.
E, skoro bomba, bomba wchodzi, to dziewięć siedem też wejdzie.
Jest wkręcona.
Ja nie wiem, czy jakieś...
No, chcemy tego.
Re... Ze, nie wiem, ja kombinuję, żeby ze zwrotu podatku robić na przykład, wiesz, terapię, nie? Dla naszych zawodników, że terapię jakąś, wiesz, żeby się nie załamali chłopaki. No wchodzą w internety, ty, tromba przede mną. Nie? O, to ci z ekipy Friza, nie? Tromba, sto jeden kilo.
No.
Świetny, już teraz dziewięćdziesiąt kilo, tromba, świetny ambasador sportu. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, że propagujesz e, sport wśród e, swoich widzów.
Zawsze, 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 zawsze tak było u mnie.
Serio. No i to się liczy.
A jak ma czuć się Wojtek? Jak ma się czuć Wojtek, który jest tylko trzy kilogramy mocniejszy od minimajka?
O kurwa. O matko.
No właśnie, jak on się może czuć?
O matko.
Ja widzę czasem jego twarz, bo czasem się widzimy i no... Wi widzę, widzę w jego oczach, że on o tym myśli. On o tym myśli, że po prostu no...
No myślę, że oficjalnie trzeba to powiedzieć. dziesięć procent ze sprzedaży najnowszej kolekcji na W K Sklep idzie na terapię. Dla ludzi, którzy wycisnęli mniej niż powinni, no tak powiem delikatnie.
Nie, mniej niż powinni, no właśnie, mniej niż powinni.
Jest dziewięćdziesiąt siedem kilogramów na sztandze tromba, sztanga jest twoja. Lecisz, lecisz mocno, naprawdę
Wchodzę, wchodzę w to, wchodzę w to, muszę w to wejść.
Nie puszczam kciuków.
mocno lecisz.
Trzymam w chuj.
Zepnij się, oddychaj. Moc.
No to już ważne.
I góra, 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 dawaj mocno, mocno.
Dawaj mocno! Mocno! Mocniej!
Dobra.
Mocniej!
Dobra, mało, mało.
Y, zgubił sztangę lekko.
Do połowy.
Zgubił, zgubił.
Yy, chyba tak, zachwiało, nie?
Y, zgubił do przodu, poszła sztanga, ja bym
Yy, jak...
Poszła.
spróbował jeszcze raz.
Ja też. Ja też.
Serio bym spróbował jeszcze raz.
Yy, no, nie mówiliśmy tak mocno na początku tego, ale widać, że masz tendencję, że do przodu pchasz, a nie nad głowę.
Ja też wiem. No. I przez to jest gorzej.
Tak.
A bardziej to ruchu stąd, tak, o tak, po skosie, nie? Że idzie.
No, bardziej. No to jest brak doświadczenia ze sztangą.
W stronę głowy. Yy, na maksach głównie raczej.
No, właśnie nie odczułem, żeby to było aż tak ciężkie, ale gdzieś tam w pewnym momencie po prostu mnie zablokowało już tak.
Bo na seriach.
Właśnie pewnie przez to, że trochę pochyliło.
Ale to wystarczy, że trochę pójdzie do przodu i już jest nie do ruszenia.
No.
Yy, nad głowę trochę.
Bo w sumie dopiero trzy kilogramy się pomyliłem.
I będzie git. No Robur, nie, nie, naprawdę,
No, przed chwilą, że, a przed chwilą, że się nie miesza,
Tylko
słabe to jest z
nie?
trzy
twojej strony.
Poza...
kilogramy się pomyliłem.
A poza kamerą mówił, że on już się nie miesza. Że on się nie miesza do predykcji.
Panowie, panowie, tutaj wydaje mi się, że tutaj technika. Technika sprawiła, że mi się nie udało, ale no musi być kolejna próba.
No.
To jest tylko jedno wciśnięcie. Nie czuję się zmęczony po tym, że mi się teraz nie udało. Czuję, że muszę spróbować jeszcze raz.
Kilka minut. Kilka minut.
Ale to gdzieś to jest normalne, bo się podekscytowali wszyscy, ty też, wiesz,
No.
Tak.
gdzieś tam. To jest normalne, nie?
Już myślami byliśmy dalej, nie, może zabrakło tego skupienia, no.
Teraz podejdźmy. Tak, tak nie można robić.
Trzeba się skupić, że trzeba to pokonać.
Ale no kurczę, no.
Trzeba to pokonać.
Jest tak blisko, nie?
No.
Tej palisady.
No dziewięć siedem się przydało. Jak nie będzie dziewięć siedem, to po prostu dupnie się jakieś tam dziewięć z hakiem, żeby nie było dziewięćdziesiąt równe i będzie git.
No, bo można spróbować dziewięć siedem. Wiadomo, to już, by, to już będzie tak blisko maksa, nie? Tak mi się wydaje. Ewentualnie można jeszcze e, coś podredukować,
No.
Można zrobić dziewięć sześć i to jest atak na Marriott, nie?
jeżeli...
No.
I to jest atak na B M T.
No właśnie, to jest atak na gościa, który wchodził po Samsungu.
Można te pół kilo zdjąć.
A ja?
No.
A ja nie...
Co, chcemy, chcemy, bo to, to będzie różnica spora.
Tak? Jeden kilo?
Kilogram to dużo, no.
Tak, już tutaj będzie różnica.
Blisko maksa.
Może chodzi o to też, żeby zrobić to blisko maksa i może potem jeszcze parę kilo wskoczy, bo już tromba ogarnie, o co chodzi w tym.
Motywacja, gdzieś tam. Możemy, możemy.
Też, no.
Też ta...
Dobry pomysł.
Żeby poszło po prostu.
Dobry pomysł.
Muszę też nad siebie, nie? Nad głowę.
Jeden. Dla pewności, dla pewności.
Zdejmujemy jedynkę dla pewności?
No.
No.
Wyrównujemy Piotrka, nie?
Tak.
To i tak jest...
No i jak to pójdzie, to wtedy
Wyrównajmy go, no.
Wyrównujemy Piotrka i pokonujemy B N T, jeżeli to wezmę.
będziemy...
Tak.
Ktoś się tak odblokował ogólnie, że mu nie poszło, zdjął i wrócił.
Bo ostatnio miałeś duży zapas.
Chyba Fangotem.
Fangotem.
No.
Fangotem tak się odblokował, no.
Czy historia się powtórzy?
I wrócił, tak?
Wrócił.
Bo musisz się oswoić też trochę z tym bliższym maksa ciężarem.
Że to już jest cięższe. No.
Te dziewięćdziesiąt było jeszcze za lekkie, żebyś tak ogarnął.
No tak, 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 więc ja gdzieś tam miałem przeskok. Tutaj był za duży przeskok już dla mnie, bo już byli blisko maksa. I gdzieś tam już dezorientacja, bo dużo cięższy niż wcześniej ciężar.
Dezorientacja trochę.
Dobra.
Dobra, technicznie trzeba to dobrze zrobić.
Lecimy tromba? Tak, pamiętaj, żeby pchać na mnie, nie tam. Jak ci ucieka sztanga do przodu, to jest koniec.
Jest koniec, nie da się.
Do góry albo wręcz
No. Wtedy się gdzieś tam zatrzesz.
Zacząć gdzieś tu, skończyć tu, nie?
na mnie.
No.
Tak jest. Więc yy, o tym pamiętamy.
Tak.
Oddychaj, spięty bądź.
A je troszkę bliżej jakbyś się ustawił, bo wtedy wiesz,
dziewięćdziesiąt sześć kilogramów na sztandze.
Wtedy mi nie schodzi.
jak może o to zahaczyć. Jak jest tak w ławce.
Niech zrobi już tak, lecimy tak, dawaj tak lecimy.
No, dobra, ogień.
Nie mieszajmy, mocno się zepnij i ogień.
Dobra.
No.
Tak jest i mocno na mnie, na mnie tromba, tak!
Góra mocno! Jest prawie, jest!
Mocno, no mocno tromba!
Kilograma zabrakło! Kilograma zabrakło!
Kurwa.
Ajajaj. Ale teraz miałem, miałem, teraz miałem gorzej niż wtedy.
Ale jest, co?
Nie wiem, czy przez to, że może byłem...
Bo już się przepaliłeś może.
Tak? Teraz miałem gorzej.
Bo już się mogłeś przepalić lekko.
Mogło być zmę- wejść zmęczenie, mogło, no bo tam jednak parę sekund tej pracy było.
Eee... Kurwa.
Maksymalnej, nie?
No.
Ty.
Szkoda.
Po prostu waży, panowie, no nie oszukujmy się.
No właśnie.
No waży, no.
No właśnie.
<laughs> Robuj teraz.
Pewniaczek teraz. Nagle się zwrócił, nie?
No tak jest, dwa, trzy kilo, no i to wiecie.
Ej, dobra, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, y, y, próbujemy coś? dziewięćdziesiąt dwa albo dziewięćdziesiąt pięć.
No dziewięćdziesiąt weszło, nie?
No.
No właśnie, ale dziewięćdziesiąt bardzo łatwo weszło, więc ja naprawdę nie wiem.
No.
dziewięćdziesiąt dwa? dziewięćdziesiąt pięć?
Może jakby się pomęczył dziewięć dwa.
dziewięćdziesiąt dwa i pół? dziewięćdziesiąt dwa i pół.
No, może, może być dziewięć, może być dziewięć dwa i pół. Bo może się rozkręcę, bo to
No.
No, dziewięćdziesiąt dwa i pół.
dziewięćdziesiąt naprawdę weszło.
Mądry ruch.
No też, żeby ktoś nie miał łatwo, że przyjdzie i dziewięć jeden weźmie, nie?
Tak, tak, tak.
No właśnie, żeby było to dziewięćdziesiąt dwa i pół. Liczyłem, że będzie dziewięćdziesiąt, wiedziałem, że osiemdziesiąt pięć wchodzi na lajcie, bo testowałem na siłowni ostatnio. Eee, I co? No, jak będzie wszystko powyżej dziewięćdziesięciu dla mnie to jest mega sukces. Ponieważ teraz cisnę, przychodzę tutaj do was panowie za trzy miesiące i walę sto, sto jedenaście.
sto trzydzieści sześć.
<laughs> sto trzydzieści sześć. Nie, ale wydaje mi się, że poćwiczę, bo teraz mam taki plan właśnie, żeby troszkę wzmocnić, wzmocnić swoje ciałko. No i myślę, że ponad sto musi wlecieć. Nie ma innej opcji.
Musisz tromba wejść na prawdziwą bombę.
Ty, meduza
Serio odpierdolisz.
No.
Na prawdziwą bombę.
wzmacnia chyba już z dwa lata.
Ty.
Meduza wzmacnia ciało chyba z dwa lata i wraca do nas tutaj. No. Obiecanki, cacanki.
Że...
Pozdro, meduska.
Nie no, ja wrócę, ja wrócę, ja wrócę, bo ja czuję tutaj, że będzie jakiś odwet, odwet ze strony jakiegoś minimajka będzie pewnie na mnie, więc ja
Nie no, wierzymy, wierzymy.
Wierzymy, wierzymy.
będę musiał.
Ty, a tam dwa miesiące później K jeden pika i nie może wyjść, nie? Chłopaki, pomożecie mi wyjść? Siemanko, mordeczki, wiesz, tromba sto dwadzieścia kilo.
Lecimy.
Dobra.
Biorę, biorę sto trzydzieści sześć.
Zaczynamy. Rafał.
Obiecuję, obiecuję, że wrócę do was z Marcysią.
Kaj.
Za... No za parę miesięcy po prostu.
No.
Uwaga, mam coś dobrego.
Koniecznie tak.
Przyjechałeś jako Pika, wróć jako Rajczu.
O!
O.
Nie no, to było dobre, co?
Ewolucja. To było dobre, nie, było dobre, było dobre.
No.
Szanuję, odwołanie się do Pokemonów zawsze fajne. Saker nie rozumie?
To było dobre.
Ja, po, ja podziwiam pewność siebie po tym tekście.
Ej, to był, ogólnie to był, po, serio ty lubisz tak żartować. Przysięgam, że ej, serio, Saker, może tego nie widać często na kamerach, ale Saker w ten sposób żartuje, że na przykład ktoś powie, yy, na przykład, yy, kurde, mówię kurde, a on, kurde to bzdurde.
Powiedział coś dzisiaj w pracy. Albo y, cool, y,
I takie coś.
Na razie.
że przemienia te słówko, zamieni na jakieś inne słówko i już jest mega beka.
Serio tak jest. Tak, tak, i jest mega, mega jest typ, nie?
No.
A teraz udaje, że wcale tak nie jest. No, no nic, no nic. Yy, rozważnie, dziewięćdziesiąt dwa i pół, żeby umocnić pozycję.
I z mocą rajczu.
Tak.
Tak jest.
Wejdzie, wejdzie, musi wejść.
Już nie Pikachu, jeszcze nie Rajczu.
Os oswojenie się ze sztangą, panowie.
No to było bardzo dobre.
Dzięki.
Czy tromba ewoluuje?
Dawaj mocno na mnie, na mnie, mocno.
Moc,
Dawaj!
Moc!
Jest!
kurwa!
Moc!
Nie!
Moc!
O, ale to jak łatwo!
Tak! Kurwa!
O!
Jest ładniej, to jest fajnie już.
Weszło, weszło, weszło.
Wracamy na dziewięć pięć czy jak?
Zajebiście.
Ja bym wrócił.
Ja bym też wrócił.
Może się odblokował.
Na podejście ostatnie? Na podejście ostatnie?
Na ostatnie, co?
Wróćmy, wróćmy. Jak nie wyjdzie, jak nie wyjdzie, to po prostu koniec i wracam do was
Poczułeś, że można.
Tak.
Tak,
za kiedyś.
Tak jest.
tak, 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 tak.
Jak wyjdzie, to dziewięć sześć.
Ostatni raz.
Bo wszystko jest ok, nic nie czujesz, czy coś ten?
Nie.
No to ja bym próbował.
Jest git. Czułem, czułem tylko, czułem, że to jest ciężkie. To jedyne co czułem, że no to już, że jestem blisko, że jestem blisko maksa.
No. Prawidłowo.
To czułem.
No.
No i tak zrobiłeś, myślę, wie, no, większy wynik niż y, ludzie by... Pewnie tam komentowaliście osiemdziesiąt parę, dziewięćdziesiąt.
Też mi się tak wydaje.
dziewięćdziesiąt dwa mi się wydaje, że to jest... Jak, jak na ciebie, że ty nie ćwiczysz regularnie klaty.
Dla mnie, dla mnie jest w porządku, naprawdę.
To jest zajebisty wynik.
No to jest prawda, nie ćwiczę.
dziewięćdziesiąt dwa kilo.
Pewnie jakaś szuja pomyślała osiem siedem, nie?
Bez ćwiczenia. No.
Tak.
No, pewnie ktoś pomyślał, że osiem siedem zrobię tylko, że tylko przy tym, żeby Wojtka Gole pobić, nie?
<laughs>
I tyle. I wracam do domu, bo wiem, że nie dam rady bardziej.
No. No, nie.
Jesteś tak.
Ponad dziewięć dych kozak.
Jak banot, wspinasz się na banot.
Tak. Ale panowie, jedna, jedna ważna rzecz. Jak będzie dziewięć pięć, to jestem nad Bente, okej? No to musi, muszę być.
Musisz być na równi z szacunku do...
Na równo? W szacunku za Samsunga?
Mus...
No dobra, okej. W szacunku za Samsung.
Eee, tak jest.
W sensie to...
Ale nie jesteś, patrz, jesteś tutaj już jedną.
Już jedną, jedną, o, połową.
O tak, tak zróbmy, no.
Połową mojego niku.
Się wspinasz.
Czyli tromba jest już, ale bomba jeszcze nie. Regeneracja. Jak najbardziej.
No i dziewięć pięć, tak? Panowie, powiecie coś? Myślę, że myślę, że to jest ostatnie wyciskanie moje dzisiaj.
Ty, ty szmato e, pierdolona.
Ja myślę, że lecimy z tym yy, i to jest atak na B N T.
Tyle powiem. Z nią.
W sensie to będzie wyrównanie wyniku B N T. Także no, piękny wynik, naprawdę.
Liczę na to.
Ja myślę, że to będzie kolejne nieudane podejście.
Robur, Robur w ogóle nie wierzy.
Kurwa!
Robur to jest taka osoba, która tu stoi i demotywuje cię, żeby ci nie wyszło, nie?
To jest hejter. To jest hejter.
Ta, to jest typowy hejter z neta.
Co za ty?
Panowie, na...
A ty, tromba, tak, mocno się zepnij, oddychaj.
Panowie najpierw...
Rozpierdol.
Ale jest, wdech jest przy wyciąganiu i potem...
Zrób po swojemu, nie mieszajmy ci teraz.
Tak? Dobra, dobra.
Tak. No lepiej, jak
Po swojemu zrób, tylko
Po swojemu.
czujesz.
oddychaj i mocno po prostu się zepnij i wyciskaj.
Ale ważny, duży wdech jest ważny, będzie moc wtedy.
Tromba, to już zostało zrobione.
I mocno, mocno, mocno!
Góra, kurwa! Rozpierdol!
A, kurwa!
Góra! Ej! Kilogram chyba.
Kurwa, ale najlepsze powtórzenie.
Czy
Kilogram, no.
Byłoby.
ten moment.
Na tym dziewięć pięć.
Byłoby, no.
Kilogram. Ej!
Kilogram, kilogram za dużo.
dziewięćdziesiąt dwa i pół zajebisty, zajebisty wynik, tromba, piąteczka. Zajebiście, że reprezentujesz e, sportową Polskę.
Piona.
U innych, u młodszych też,
Elegantura.
No.
bo...
Tu z Roburem, no zbiję piątkę, ale był przeciwko mnie. Był przeciwko mnie. Ale cieszę się, cieszę się, że przebiłem przynajmniej jego osiem siedem, że...
Tylko pod materiał.
P K W.
Taka, taka tylko...
Flądra taka, nie?
Nie, tak naprawdę ja zawsze dopinguję i zawsze zaniżam w celu motywacji.
Ale jestem krytyczny, jestem krytyczny, nie?
I myślę, że jesteś taką osobą, która jeszcze wierzy w motywację, mało ćwiczysz i właśnie no, motywacja nie istnieje ogólnie.
No tak, tak, tak.
Nie pomagasz ty.
I musiałem zastosować taki zabieg właśnie.
Zabieg kosmetyczny, kosmetyczny!
Motyw- zabieg motywujący dla tych, co wierzą w motywację.
Doktor Robert, kurwa, ty.
Lecimy, tromba. Markerek.
Pyk. dziewięćdziesiąt dwa i pół, panowie, tak?
Tak jest.
Jest dziewięćdziesiąt dwa i pół.
I zapraszamy do wpisania się na nasz Hall of Fame. Myślę, że kolor y, każdy wie.
Jasne. Żółty? Jasna sprawa.
Gdzie tylko sobie zamarzysz.
Pięknie. Chyba nigdy się tak ładnie nie podpisałem, chyba serio. Super się podpisuje kredą. Ja strasznie brzydko piszę ogólnie.
Zajebiście to wygląda.
Dobra.
No i co, tromba, dziękujemy.
Ja wam też dziękuję.
Spra-
Na pewno wpadnę jeszcze raz.
Liczymy na to. Sprawdźcie kanał Tromby. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. No i co? Dlaczego macie to zrobić?
No bo muszą. Po prostu.
Też. Znaczy nie muszą, nie, właśnie nie musicie, ale dlaczego warto jest to zrobić?
No żebym przyszedł i pobił sto jeden.
Zostawiając łapkę w górę inwestujecie w to, że będziesz miał silniejszego kolegę, koleżankę, silniejsze otoczenie, bezpieczniejsze otoczenie, refundację yy, dla uczestników, którzy nie dają rady psychicznie i yy, to będzie generalnie bardzo dobry zabieg dla nas, bo nie wiadomo jakie czasy przed nami.
I terapia dla tych, co nie wzięli. Dla tych, co nie mogą.
I Michale, jeśli osiągniemy milion subskrypcji, to wchodzimy do Sejmu jako Sportowa Polska, prawda?
Tak.
Także możecie nam w tym pomóc.
Owca ministrem sportu dwa tysiące dwudziestego szóstego.
E, tak.
Ja życzę, ja życzę.
Tak, i Tromba będzie bardzo dobrym ambasadorem sportu wśród swoich widzów.
Będę.
Myślę, że dziewięćdziesiąt dwa i pół, żeby połowa jego widzów tyle wyciskała, to ja, ja po prostu kocham ten kraj.
Mm.